Na dziedzińcu ratuszu w Warszawie, gdzie jest siedziba także wojewody mazowieckiego, otwarto wystawę poświęconą imperialnym, imperialnemu obliczu współczesnej Rosji. Na tej wystawie można zobaczyć i przeczytać informacje na temat upadku Związku Radzieckiego, na temat tego, jak wyglądała Rosja za rządów Borysa Jelcyna. Są też tablice poświęcone okupacji Naddniestrza, w pierwszej wojnie czeczeńskiej, zbrodniom rosyjskim w Czeczenii, a także zbrodniom, które popełniali Ros- Putin popełniał na Rosjanach, by uzasadnić swoją imperialistyczną agresję i zbrodnie w Czeczenii. Na temat drugiej wojny czeczeńskiej są także zdjęcia poświęcone właśnie zbrodniom popełnianym przez Rosjan podczas tej drugiej wojny światowej.
Cywilni ludzie są tutaj. Cywilni ludzie, cywilni ludzie, no to dzieci.
Tutaj właśnie tak zbrodnie. Mamy także w, z, zdjęcia poświęcone tablicom na temat Nord Stream, współpracy zagranicznych polityków z zachodnich z Putinem, e, współpracy Donalda Tuska z e, Władimirem Putinem, prorosyjskiej polityki rządu Donalda Tuska, umowy gazowej z Rosją, agresji Rosji na Gruzję, Abchazję, Osetię Południową, inicjatywą Lecha Kaczyńskiego, także zamachowi smoleńskiemu. Jest także o współpracy Baracka Obamy z Rosją. No i temu, co się stało na, w Ukrainie, agresji na Krym, wojny o Donbas, wysadzeniu samolotu malezyjskich linii przez Rosjan, agentury wpływu rosyjskiego w, w różnych krajach, także o zabójstwach, jakie popełnili Rosjanie politycznych na przestrzeni ostatnich lat, zbrodnie rosyjskie w Syrii, rosyjski szantaż wobec Zachodu, no i prowokacją na granicy polsko-białoruskiej. Są także tablice poświęcone agresji na Ukrainę i zbrodniom, które popełnili Rosjanie na Ukrainie. W uroczystości wzięli udział przedstawiciele społeczności czeczeńskiej, emigranci, był także Antoni Macierewicz i różni politycy Prawa i Sprawiedliwości.